Tu Rymanowski Live, witam Państwa serdecznie. Moim gościem jest dzisiaj Paweł Kukiz, poseł, muzyk, wokalista.
Starczy. Dobry wieczór, dzień dobry. Słów zrobiłem dwie zwrotki, napisałem dwie zwrotki. Jedna o Solidarności, jedna o komunie, pierwsza, a druga o Solidarności. Znaczy ja nie wiem, w jaki sposób to napisałem, że ja nie miałem takiej świadomości jak dzisiaj. I w ogóle wtedy no, marną tą świadomość polityczną miałem. No, świadomość była taka, że Ruscy jak najszybciej, żeby wyjechali z Polski i żeby Polska była wolnym krajem. To była cała jakby świadomość polityczna. A napisałem tekst o komunistach, określiłem tak: głowy macie w lawie, a nogi w betonie, skrzydła na grzbietach białych pał, a wasze słońce zdechło zanim ogrzało, a wasze ręce drapią ściany ciał. Wy na krawędzi ostrej jak smak, z dawnych paranoi lepicie totem, uszy macie pełne soli i glin, programy dwa, wojna, pokój, a o Solidarności. Deszcz anemiczny, zamiast oczyścić, rozmazał tylko zaschnięte brudy. Flagi zmoczone zawisły ponuro, białe zlepiło się z czerwonym, białe zlepiło się z czerwonym, nie dając w zamian innej barwy i cisza, i żadnej nadziei na burzę. I tak się stało. I tak się dogadali w tej Magdalence, tak się poukładali, że właściwie cały czas mamy do czynienia z ustrojem, który jest taką przepotworzoną komuną, taką, ja to nazywam komuna liberalna, czyli tak jak kiedyś PZPR zawłaszczał, miał zapis w konstytucji o swojej przewodniej roli. Tak po prostu mówiąc, oczywiście to jest ogromne uproszczenie, skreślono zapis o przewodniej roli PZPR-u, się umówiono tak, co 4 lata każdy z was ma szansę zostać PZPR-em, zawłaszczyć władzę ustawodawczą, wykonawczą, sądowniczą na te 4 lata. I to trwa, proszę pana, cały czas to trwa.
Czyli współczesnym PZPR-em są i Platforma, i PiS.
To znaczy nie, no to chyba się nie zrozumieliśmy. Współczesnym PZPR-em, jeżeli idziemy w takie porównania, jest obecna koalicja rządząca. Natomiast wcześniej takim PZPR-em, czy uprawnienia PZPR-u miało Prawo i Sprawiedliwość.
Okej.
Po prostu, tak jak powiedziałem, od tam 40 któregoś roku, czy tam powiedzmy lat 50., ten PZPR miał władzę ustawodawczą, wykonawczą, sądowniczą w swoich rękach, nie obywatele, tylko PZPR-owcy. Mało tego, pierwsi sekretarze decydowali, kto może być w Sejmie, tworząc tak zwane tą listę partyjną PZPR-u. I podobnie w tej chwili pierwsi sekretarze czy kierownicy partii, liderzy partii politycznych, którzy przekraczają 5%, mają monopol na decydowaniu, czy pan ma, czy pan nie ma, czy pana wpiszą na listę, czy nie. Nie ma pan indywidualnego jak w Stanach Zjednoczonych, jak w Kanadzie, we Francji, w Niemczech, no we wszystkich państwach cywilizowanych indywidualnej możliwości startu do Sejmu, tylko o pańskim losie decyduje jeden z tych kacyków partyjnych.
To zróbmy na moment przerwę, jeśli chodzi o politykę, a wróćmy jeszcze do muzyki. Skóra.
Pan się nie boi, panie redaktorze.
Pan się nie boi, panie Waldku, pan się nie boi.
No, pan się nie boi.
<laughs> Okej.
W tym przypadku ja nie twierdzę, że to należy naśladować. Ale pamiętam, jak kiedyś, ja to zawsze podaję jako przykład, po co są referenda. Ja mówię, referenda powinny być jak taki pas. Nie chodzi o to, żeby z nich korzystać, rządzić referendami, ale powinno być tak, że władza, mając świadomość, że progi frekwencyjne, żeby referendum obowiązywało władzę, obniżone są na tyle, że rzeczywiście ludzie w sytuacjach takich szczególnych mogą z tego referendum skorzystać, mogą takie referendum rozpisać i mogą daną władzę doprowadzić do jakiegoś tam porządku. Gdyby mieli taką świadomość, no to na pewno w wielu przypadkach nie postępowałaby władza tak hardkorowo czy tak antyobywatelsko. Wszystko jedno jaka, czy platformiana, czy pisowska, czy jakakolwiek inna. I że to powinien być taki pas w rękach obywateli, którego nie trzeba używać, niech on sobie wisi. A jaki pas, jak wisi? A mówię, no to opowiem wam historię. Jak poszedłem na pierwszą taką imprezę z piwem, z 14 lat może miałem, czy coś takiego, z chłopakami i ojciec powiedział o 22 w domu i pamiętaj, masz, to ja wiem, co tam jest, co tam się będzie działo, więc masz wrócić trzeźwy. Jedno piwo możesz wypić, ale tam, czy tam 14-15, ale tam nic nie tam. No ja oczywiście wrócił. Przynieśli mnie po prostu do chaty, uciekli. No i na drugi dzień ojciec zdjął pas i mi po prostu w łoju, nie w ten pierwszy, bo mówię, ja potem po latach go pytam, czemu wtedy tak od razu nie zareagowałeś? On mówi, człowieku, przecież ty nieprzytomny byłeś. <laughs> Tak nie pamiętałbyś.
Nie pamiętałbyś.
No i dostałem ten łomot. Taki, no nie tam, że wiesz, wie pan, tak, że tam gdzieś mnie dookoła, w tyłek normalnie ten. No i powiem tak, i następnym razem, jak szedłem na imprezę o bardzo podobnym charakterze, tylko już troszkę starszy byłem, no niewiele, tam szedłem na podobnym charakterze, to nie wiem, i zawiązywałem buty w przedpokoju, to mnie ten pas tak musnął, wisiał po prostu. Nie wiem, czy przypadkowo, czy celowo. I wróciłem, tak jak powiedziałem, 22, jedno piwo i pół.
A wracając.
Studenckich. Tam też była też a propos tych strajków, to tak skaczę z tego, ale to ciekawy pan wyciąga ze mnie wspomnienia i trudno mi zostać przy jednym temacie. I na tych strajkach studenckich to też do tej pory już wtedy czułem, że coś musi być nie tak, bo na kilka dni przed, 2-3 dni przed wprowadzeniem stanu wojennego pojawiły się osoby, ja nie pamiętam kto, Pojawiły się osoby, które po prostu bardzo zalecały zakończenie tego strajku, bo coś ma tutaj się takiego zdarzyć, że lepiej, żebyśmy wszyscy byli w domach. A ta manifestacja, o której pan mówi, to była rocznica, to było 31 sierpnia.
82.
82. Pamiętam właśnie wtedy Pereca, Grabiszyńska, no i tam największe zadymy, znaczy takie, których byłem najbliżej, to było Mazowiecka i siedziba Solidarności. Tam widziałem też na moście Grunwaldzkim, jak spali, no nie byłem przy samym tym zdarzeniu, ale tuż, tuż, jak, <laughs> nie tak jak poseł Zembaczyński w Bachmucie, tylko naprawdę kawałeczek dalej. Drony nie latały jeszcze wtedy. I widziałem, jak była palony taki gazik na moście grunwaldzkim milicyjny, na mniej więcej na środku miasta. Zawsze miałem potem, pamiętam, taką satysfakcję, jak przyjeżdżałem, jeszcze ta dziura w tym asfalcie była tramwajem, jak gdzieś jeździłem na Biskupin, że tę komunę tam. I tam była jeszcze jedna rzecz, którą pamiętam, jak pan te wspomnienia tak wyciąga. To był chyba akademik dwudziestolatka, taki duży budynek przy Placu Grunwaldzkim. To też mi utkwił ten obraz. Siedzieli ci z zomole w oknach takich otwartych, bo tam było cały czas gorąco w tym rodzaju, oparci o te okna, tacy tam wychyleni, a nad nimi taki napis potężny: młodość, uroda i nadzieja miasta. <laughs> I w sumie, ale czasem się zastanawiam, po co to było, jak to wszystko właściwie Ruscy i tak wyjechali, a to, co się dzieje i w tej polityce i ten ustrój jest po prostu dramatyczny. Ludzie głupieją po prostu coraz. Ja się jednego obawiam, że naród już jest bardzo ogłupiony propagandą, mediami, nie myśli samodzielnie, no nigdzie cały naród nie myśli samodzielnie, coraz bardziej zmniejsza się liczba ludzi myślących, a zwiększa liczba podatnych na propagandę i ja się obawiam, mówię całkiem poważnie, że z tego ogłupienia, które jest absolutnie, nie wycofam się z tego, że lud polski jest potwornie ogłupiony, ale to już zaczyna przechodzić w dziedziczną głupotę. Po prostu tak mi się wydaje, że to może przejść, jeżeli taki ustrój potrwa jeszcze z 3, 4, 5 dekad, no to po prostu to będzie naród debili, no.
Ale nie przesadza pan?
Nie.
Nie obraża pan Polaków?
Ja nie mówię o tym, że jest narodem debili, tylko jeżeli ten ustrój będzie trwał, to za 50 lat to będzie lud debili. I naprawdę, proszę mi wierzyć, że ja wielokrotnie byłem w Stanach, w ogóle jeździłem sobie po świecie, szczególnie w czasach muzycznych. I naprawdę Afroamerykanin, powiem delikatnie, z Bronxu ma większe poczucie swojej obywatelskości, swojej wagi, swojej podmiotowości, swoich praw, niż niejeden docent, doktor habilitowany z Warszawy.
Co pan mówi?
A no nie co pan mówi, tylko tak mówię.
No jak się można, niech mi pan powie, jak się można godzić na ustrój taki, nazywać taki ustrój, który zaraz doprecyzuję, demokracją, ustrój, w którym pan nie może startować do władzy ustawodawczej indywidualnie.
Bo ja nie chcę.
Ale ja nie mówię, ale załóżmy, że pan chce. A myśli pan, że ja chciałem?
Okej.
Ja nie chciałem, ja chcę to zmienić. To jest cały jeden, jedyny powód, że tam tkwię, póki jest jeszcze resztka szans. Ale niech mi, wróćmy do tego tematu. Proszę mi powiedzieć, jak można nazywać demokracją, już pomijam, czy demokracja jest dobra, czy demokracja jest zła. Nieistotne w tym akurat wątku. Ale jak można nazywać ustrój demokratyczny, ustrój taki, gdzie w konstytucji jest napisane, że może startować do Sejmu, ale już w kodeksie wyborczym, który powinien być pod konstytucją, że tak powiem, nie nad konstytucją, jest napisane, że właściwie to tylko wodzowie partii mogą cię wystawić, listy partyjne musisz, albo stworzyć swoje komitety. Indywidualnie nie może startować. Jak do tego się jeszcze doda 50% próg frekwencyjny w referendach ogólnokrajowych, 30% frekwencji w lokalnych, wrócę zaraz do tego wątku też, bo muszę, no to jaka to demokracja? To jest, mówię, to jest komuna oświecona, gdzie co 4 lata zmieniają się partie u władzy, czy co 8, ale otrzymują identyczne uprawnienia, jakie miało PZPR.
Czyli ona była niezadowolona z wystawienia pana Karola Nawrockiego.
Nie, absolutnie do tej pory, ale do tej pory nie jest zadowolona i to mi też z kolei ułatwia też, mimo że jestem wewnętrznie też przekonany, agitowanie, czy zalecanie, czy proszenie o głosowanie na Mentzena.
Czyli pan nie zagłosuje na Nawrockiego, tylko na Mentzena?
Ale do tego później. Proszę pana, w drugiej turze zagłosuję na każdego, tylko nie na Trzaskowskiego. To z całą pewnością. Natomiast w pierwszej turze prawdopodobnie, no, w pierwszej turze zagłosuję ja osobiście na Jakubiaka, przynajmniej do tego momentu, do którego Mentzen wyraźnie nie powie o tych moich postulatach, czyli o referendach. No jeżeli on chce być prezydentem obywateli, to powinien praktycznie na co dzień się konsultować z tymi obywatelami. Nawet w drodze referendów konsultacyjnych, nie mówię, że codziennie referenda rozpisywać, ale referendum konsultacyjne. On ostatnio miał tą taką wtopę, zupełnie niepotrzebnie dał się wkręcić w te tematy aborcyjne. Absolutnie, bo powinien, no, mi się łatwo już mówi, bo 10 lat siedzę na tej wiejskiej, więc jakieś tam doświadczenie mam. Ale może z tego w każdej chwili wybrnąć, bo jest tak, jako prezydent na obywateli na pewno, ja mam swoje przekonania, jak każdy człowiek. Dla mnie każde dziecko poczęte jest świętością. Natomiast z całą pewnością, jeśli ustawa się pojawi, która w sposób jakiś taki no, niesamowity liberalizuje prawo aborcyjne, to przed jej podpisaniem bądź odesłaniem do Trybunału skonsultuje się z obywatelami o tak dla swojej własnej wiedzy i co obywatele myślą w danej kwestii. Konsultacyjne to jest takie, gdzie nie musisz dostosowywać się do woli. Ale dobrze jest, jeśli taką wolę się poznaje, prawda? I wtedy dopiero podejmuje decyzję. Więc jeżeli on zacznie mówić o sędziach pokoju wybieranych przez obywateli, o referendach w myśl tej maksymy, ja jej dosłownie nie powtórzę, ale Wincentego Witosa, który powiedział, żaden największy nawet geniusz nie prowadzi do potęgi państwa. Może to zrobić jedynie w pełni świadom swych praw i obowiązków naród. Nigdy naród się nie nauczy odpowiedzialności, jeśli nie będzie miał instrumentów, by wyrazić swoją wolę. I potem albo... I tyle. Więc <clears throat> jedynym takim kandydatem, który o tym mówi w tej chwili właśnie jest dwójka. Jest Marek Jakubiak i jest pan Bartoszewicz.
No dobrze, czyli jeśli pan Mencen nie spełni tego warunku, nie zadeklaruje, to w pierwszej turze, jeżeli Marek Jakubiak zbierze podpisy, zagłosuje pan...
On zebrał, Marek zebrał podpisy, tak.
Zebrał. Czyli zagłosuje pan na pana Jakubiaka.
No jeżeli Mencen nie będzie mówił o tych postulatach, zagłosuje na Jakubiaka.
Ale gdyby...
Jeżeli Mencen zacznie mówić o tych postulatach, jeżeli Konfederacja generalnie te postulaty, ja mam nadzieję, że je przyjmie, bo proszę pamiętać, że w czasach, kiedy głosowane było obniżenie progów przy referendach lokalnych, ten nasz projekt ustawy, to Konfederacja zagłosowała za. Ale z ust Mentzena chciałbym to wyraźnie usłyszeć. Jeżeli to usłyszę, to wtedy będę mówił tak. Drodzy Polacy, drodzy obywatele, wy, a szczególnie wy, którzy głosowaliście na mnie w 2015 roku, proszę oddajcie głos na Sławomira Mentzena z dwóch powodów. Głosi moje te same postulaty, czy z trzech nawet. Chce zrobić dokładnie to samo, co ja w 2015, niestety nie wyszło. Przynajmniej wszystko, czy większość. Rozszczelnić przynajmniej ten duopol popisowy i co jeszcze?
No chodzi o referendum, tak?
Jeszcze coś było trzeciego.
Czyli deklaracja referendów i tak dalej. Jowy też?
Ruch Narodowy miał mieszaną ordynację. Ja ich muszę do tego przekonać. To jest pierwsze.
Czyli oczekuje pan deklaracji, takiej deklaracji od pana Mentzena?
Referenda, sędziowie pokoju.
Wtedy pan wezwie do głosowania na niego.
I wtedy wezwę szczególnie tych wszystkich, którzy na mnie w 2015 roku głosowali, bo generalnie chodzi mu o to samo.
Dobrze, ale wtedy zdradzi pan Marka Jakubiaka.
A ja nie chodzę z nim.
No dobrze. A dlaczego
Nie, proszę pana, nie ma czegoś takiego jak zdrada, nie, no ale bądźmy, wie pan, nie, ale bądźmy poważni.
w polityce nie ma zdrady?
To jest tak, doskonale wszyscy wiemy, że Szanse Marka na wejście do drugiej tury są niewielkie. Ja generalnie, gdybym był na jego miejscu, oddałbym swoje to poparcie jeszcze przed pierwszą turą Sławkowi Mentzenowi. Ale nie jestem na jego miejscu, więc on ma inne plany i nie wiem, co on zrobi, jego sprawa. Natomiast taki ruch bym wykonał. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że Sławomir Mentzen, jeśli wejdzie do drugiej tury, ma większe szanse na pokonanie Trzaskowskiego niż Karol Nawrocki.
A co nie podoba się panu w Karolu Nawrockim?
I to mówię absolutnie bez... Ja nie chcę tu wchodzić w szczegóły, proszę pana, co mi się... Wiele rzeczy mi się nie podoba, tak samo jak nie wszystko mi się podoba w Sławomirze Mentzenie. U mnie mi się wszystko też nie podoba, staram się to zmienić, ale
Ale patrzy pan spokojnie w lustro. Wytrzymuje pan ten wzrok.
rzadko patrzę w lustro, to jest, no to może też jest ten, ale nie, ja mam absolutnie, niech mi pan wie, że mam czyste sumienie.
Okej.
Generalnie wiem, po co idę i wiem nawet kiedy dotykają mnie jakieś no, bardzo przykre, jakieś obraźliwe słowa, czy jakieś podejrzenia, epitety i tak dalej. To wiem jedno, Bóg mnie będzie sądził, a nie ludzkie języki. I to jest jedna rzecz kluczowa. I tyle.
A wracając do tej drugiej tury, czyli uważa pan, że lepiej, żeby do drugiej tury dostał się Mentzen niż Nawrocki, bo Mentzen ma większe szanse w rywalizacji z Trzaskowskim?
Oczywiście raz ze względów takich charakterologicznych, jak go obserwuję, też tego nie chcę strasznie rozwijać, ale jest po prostu... Wydaje mi się, że w ogóle do tych czasów jest przygotowany, tutaj troszeczkę pójdziemy o stopień wyżej, Trump i jego sposób uprawiania polityki. Wydaje mi się, że tutaj Mentzen by sobie lepiej poradził, bo to już nie jest polityka globalistów, tylko już raczej taka transakcyjna. I on by w takiej transakcyjnej, te cechy charakteru, jakie posiada, doświadczenie też w biznesie i tak dalej, powodują, że byłby... Trump podobnie jak zresztą jak Jarosław Kaczyński. Nie, wie pan, on gardzi ludźmi słabymi. On gardzi takimi kamerdynerami tak naprawdę. Może gardzi to jest za duże słowo, ale no nie są to dla niego partnerzy. On musi poczuć siłę, musi poczuć, że to jest człowiek, który ma swoje zdanie, ma swoją jakąś tam drogę. Więc na pewno Mentzen ma... Druga sprawa też bardzo istotna, to już tak zupełnie na chłodno. Wie pan, wydaje mi się, że mam rację, twierdząc, że w przypadku wejścia do drugiej tury Karola Nawrockiego spora część elektoratu Konfederacji, szczególnie młodzi ludzie, nie pójdą głosować przeciwko Trzaskowskiemu. Tak to nazwę. Natomiast w przypadku wejścia do drugiej tury Mentzena cały elektorat, szczególnie młodzi ludzie, można go jeszcze bardziej podkręcić, namówić, zachęcić, pójdzie do głosowania i zdyscyplinowany elektorat PiSu mający świadomość, że Nie byłoby gorszej sytuacji dla Polski niż zwycięstwo Trzaskowskiego. Raz, że to jest marny według mnie prezydent Warszawy, a co dopiero prezydent Polski. A druga sprawa, proszę sobie przypomnieć, co mówiła Platforma w tamtej kadencji, że to jest czas skończyć z taką sytuacją, gdzie jedna partia, gdzie prezydent jest z tej samej partii, gdzie to wszystko jest, system jest zamknięty, domknięty i tak dalej. Jeżeli Trzaskowski zostanie prezydentem, no to jesteśmy absolutnie wszyscy zdani na humory Tuska i na jego tam jakieś plany, czy to jego osobiste, czy podjęte wspólnie z kolegami z Unii Europejskiej.